Degraduje jak wirus, w twoim organizmie eksploduje epidemiologicznie na psychikę. Ten rap to choroba, profilaktyka w słowach szesnastowersowego doktora. Wysłuchać poradzi z rozumem monumentalnym na piedestale. Stawiam utalentowanie na pierwszym planie. Do tych hip-hopowców ciągle majaczysz o blokach. Ja wolę te bloki, nie w patologii się chować, gloryfikować ulice, stamtąd się wywodzi z tych krętych ścieżek jak AIDS. W nocy się boisz, więc podnosisz prestiż de facto marnego bytu poprzez manifesty typu elo ziom dla tych typów. Nie usłyszą tu tego polscy rap, gniewni młodzi. To ja, to ty, to my w replikach. Infekujemy jak grypa, więc za chwilę znikaj. Surowica to podziemie, w rap antybiotykach.
Infekujemy jak grypa, więc za chwilę znikaj. Surowice to podziemie, w rap antybiotykach.